Jak zapewne wiecie, firma, żeby się dobrze rozwijała, potrzebuje przede wszystkim pracowników. Nie chodzi mi o maszyny, tym razem chodzi mi o pracowników. I nadszedł taki moment, że szukamy kolejnej osoby do zespołu. Jeśli chcesz się dowiedzieć, o co nam chodzi, kogo szukamy, zapraszam do oglądania. Możecie uwierzyć albo i nie, ale tak jest, że do tej pory wszystkie zlecenia, jakie robimy, jakie robiliśmy, wynikały z tego, że klienci się zgłaszali do nas. Tak naprawdę od samego początku nie szukaliśmy klientów, klienci sami tylko i wyłącznie do nas przychodzili, ale jednakowoż chcemy rozwijać działalność, chcemy zatrudniać kolejne osoby na produkcję, ale żeby to zrobić, potrzebujemy znacząco zwiększyć sprzedaż i taki też jest nasz cel na następny rok. Więc będziemy do tego potrzebować osobę w roli handlowca.
Tak, ja sobie podzieliłam na podpunkty najważniejsze informacje, które chciałabym Wam przekazać. Oczywiście my sobie zdajemy sprawę, że dzisiejszy film może nie być interesujący dla wszystkich z Was, jeżeli jesteście na przykład stolarzami, którzy prowadzą już swoją działalność, no to w takiej sytuacji te informacje, które chcemy Wam przekazać, mogą się dla Was wydać zbędne, natomiast być może sami w przyszłości, właśnie prowadząc swoje biznesy, będziecie również w podobnej sytuacji, co my teraz, będziecie poszukiwać kolejnej osoby do Waszego zespołu, dlatego wydaje mi się, że warto, żebyście zobaczyli, jak to u nas wygląda i być może w jakiś sposób się zainspirowali.
I też prowadzimy właśnie taką drogę rekrutacji, gdyż już nauczeni doświadczeniem wiemy, że to się bardzo dobrze sprawdza. W zeszłym roku szukaliśmy kolejnej osoby do naszego zespołu. W tym momencie możemy już powiedzieć, że właśnie z tamtej rekrutacji już współpracujemy z takimi osobami i ta współpraca kwitnie, jest dobra dla obu stron. Ostatnio szukaliśmy osób, które chciałyby u nas montować schody. Zgłoszeń było bardzo dużo. Mamy umówione spotkania, więc kuć żelazo póki gorące. Przechodźmy teraz do szukania dobrego handlowca.
Kogo szukamy? Przede wszystkim tak. Poszukujemy zarówno kobiety, jak i mężczyzny. Nie ma tutaj płeć dla nas najmniejszego znaczenia.
Znaczy, szukamy jednej osoby, ale płeć nie jest dla nas istotna.
Tak, jak na razie. Dokładnie.
Również nie ma znaczenia wiek naszego kandydata, także nawet jeżeli nie jesteście już bardzo młodzi, to jak najbardziej zapraszamy do kontaktu.
No chyba że macie 15 lat, to jeszcze może nie ten moment, może za kilka lat, to następnym razem.
Tak, to następnym razem może. Tak, ale osoby, które już posiadają dowód osobisty, to...
Tak, i tutaj dowód osobisty jest dla nas istotny z tego względu, że również chcielibyśmy, żebyś miał prawo jazdy, które będzie na pewno pomocne.
Tak, to niestety jest warunek konieczny, ponieważ praca handlowca łączy się z koniecznością spotykania się bezpośrednio na żywo z potencjalnymi klientami i my tutaj jesteśmy przede wszystkim nastawieni na takie proklienckie zachowania, dlatego jeżeli klientowi będzie odpowiadało spotkanie gdzieś w siedzibie jego firmy albo w jego domu, to handlowiec po prostu musi tam pojechać. Oprócz tego zależy nam, żeby był to człowiek poradny w obsłudze komputerowych programów biurowych. <laughs> Tak to...
Tak, nie wymagamy mistrza klawiatury, ale żebyś potrafiła obsługiwać po prostu Office, tak, czyli jakieś podstawowe programy typu Word, Excel, żeby to nie był jakiś problem. My w ogóle tak przepraszamy, że tak czytamy z kartki, ale to jest już konkretna oferta pracy, więc woleliśmy sobie wszystko wypisać tak, jak my to widzimy, jakbyśmy chcieli to, żeby to wyglądało.
Tak.
Co tam dalej mamy?
Kolejną niezbędną cechą naszego kandydata jest lokalizacja, jego miejsce zamieszkania, ponieważ siedziba naszej firmy znajduje się w okolicach Krakowa i to również oznacza, że człowiek, który będzie z nami współpracował, musi gdzieś tutaj w okolicach Krakowa mieszkać i tego niestety w żaden sposób nie da się obejść w przypadku handlowca.
Tak, i tutaj woleliśmy to zaznaczyć z tego względu, że w przypadku innych ofert, czyli właśnie jeśli chodzi o montaże, osób, które chciały też z nami współpracować, dostawaliśmy zgłoszenia z całej Polski, ale jednak tutaj, w tych okolicznościach, kiedy szukamy handlowca, potrzebujemy osoby, która będzie na miejscu, która oczywiście, jak się dowiecie zaraz, będzie miała możliwość pracować zdalnie, ale również będziemy wymagać tego, żeby pojawiała się u nas w biurze.
Tak, i ostatnia kwestia, doświadczenie. Co z doświadczeniem?
Co z doświadczeniem? Jeśli masz jakieś doświadczenie handlowca, rewelacja. Czy musisz znać branżę drzewną? Niekoniecznie, wszystkiego da się nauczyć. Jeśli nie masz doświadczenia handlowca, ale Jesteś taki zaparty i bardzo chcesz i będziemy widzieć, że nawiążemy jakąś współpracę ze sobą, dobrze się będziemy dogadywać. Jest też szansa, że z tobą się właśnie dogadamy, ale jeśli masz doświadczenie handlowca, będzie to dla nas na pewno bardzo duży atut.
Tak, doświadczenie handlowca lub też jakieś innego rodzaju doświadczenie związane ze sprzedażą. Tutaj między innymi rozmawialiśmy, że ciekawym, dobrym doświadczeniem może być chociażby wcześniejsza praca w telemarketingu, w sklepach, w tego typu miejscach. Dobrze, powiedzieliśmy, jakiej osoby szukamy, a teraz pokrótce przedstawimy, jakie byłyby obowiązki osoby z nami pracującej na stanowisku handlowca.
Znaczy obowiązki to są po prostu same przyjemności w związku z pracą z nami <laughs> w naszym zespole, ale jeśli chodzi o formalność, nazwijmy to obowiązkami.
Tak. Tak. Przede wszystkim podstawowym zadaniem handlowca byłaby oczywiście sprzedaż, ale poprzedzona nawiązywaniem relacji z potencjalnymi klientami. I to byłaby sprzedaż zarówno w formie telefonicznej, mailowej, jak też sprzedaż bezpośrednio właśnie. I między innymi dlatego potrzebne jest to prawo jazdy. Sprzedaż czego może powiedz?
Sprzedaż czego? Tak, bo to ja sobie zdaję sprawę, że prawdopodobnie oglądacie nasz kanał, może byliście na naszych stronach internetowych, na naszych sklepach, ale warto tutaj wytłumaczyć, co jest naszym towarem, co będziecie sprzedawać. Więc będziecie sprzedawać schody do samodzielnego montażu oraz takie z naszym montażem, czyli przez osoby, które u nas montują te schody. Następnie będziecie sprzedawać stoły, bardzo ładne dębowe stoły oraz klejonki różnego rodzaju, różnych gatunków, różnych grubości, pod różnych klientów, zarówno pod klientów indywidualnych, jak pod klientów biznesowych.
Tak, pomijając te obowiązki, dodatkowymi zadaniami naszego handlowca, osoby współpracującej z nami, byłoby odpowiadanie mailowe i telefoniczne na zapytania klientów, ponieważ tak jak Michał wspominał na początku, tak naprawdę bardzo duża ilość zleceń, do tej pory praktycznie całość zleceń, jakie mamy, pojawia się stąd, że to klienci sami zgłaszają się do nas. No i po prostu potrzebna jest osoba, która zajęłaby się obsługą tych zainteresowanych, tych zapytań.
Od razu powiemy, że to To nie będzie tak wyglądało, że teraz całą pracę scedujemy na osobę handlowca i my będziemy tylko liczyć pieniążki. To tak to nie będzie wyglądało, ale zależy nam, żeby osoba, którą wybierzemy, która też się zdecyduje na współpracę z nami, żeby stworzyła własną bazę klientów, poszerzała ją, szukała nowych metod sprzedaży, więc tutaj możemy pokazać jakąś ścieżkę, jakieś metody, gdzie można szukać tych klientów, jak ich pozyskać, jak z nimi rozmawiać, ale też zakładamy i bardzo byśmy chcieli, żeby osoba, która się zdecyduje z nami współpracować, miała indywidualne podejście do tematu.
Tak, a takim przerywnikiem od pracy typowo sprzedażowej, typowo handlowej byłaby pomoc w obsłudze naszych social mediów. Tutaj mam na myśli Facebooka i Instagrama, ponieważ bardzo często jest tak, że nie jesteśmy na tyle aktywni w tych mediach społecznościowych, na ile byśmy chcieli, po prostu ze względu na brak czasu. I ta dodatkowa osoba, która by tutaj tworzyła z nami zespół, mogłaby również pomagać nam we współtworzeniu postów, w publikowaniu tych postów, w kontakcie właśnie z klientami, czy też po prostu z osobami obserwującymi nas na tych profilach społecznościowych. Tutaj między innymi będzie chodziło na przykład o to, żeby zrobić Michałowi zdjęcie podczas pracy w jakiś...
Tak. Ale to też właśnie social media są kolejnymi metodami na sprzedaż, czyli też nam zależy, żebyś potrafił, potrafiła wykorzystać social media pod sprzedaż. No i teraz chyba najprzyjemniejsza część naszego całego wywodu, więc co możemy Wam zaoferować?
Możemy Wam zaoferować pieniądze.
Możemy Wam zaoferować pieniądze. A ile tych pieniędzy?
To zależy od sprzedaży.
To zależy od sprzedaży.
Tak, ale tak.
Chcemy, dużo moich znajomych jest przedsiębiorcami, którzy również mają handlowców. Ja znam pracowników moich znajomych. Wiem mniej więcej, jak wygląda najbardziej skuteczny model handlowca. I tutaj wydaje mi się, zarówno dla jednej strony, jak dla drugiej strony, najlepiej będzie, jeśli umówimy się w ten sposób, że będziemy mieć jakąś stałą podstawę, na którą się oczywiście umówimy, jak to ma wyglądać, a dalsza część wypłaty będzie uzależniona od sprzedaży. Będzie to procent od sprzedaży. Dlaczego to jest dobre? Ponieważ mobilizuje Cię do tego, żebyś chciał, chciała sprzedawać jak najwięcej i jak najskuteczniej.
To, co jeszcze możemy zaoferować, to elastyczne godziny pracy. Chodzi nam o to, że tak naprawdę nie jest istotne, czy będziesz pracował, czy pracowała przez 6 godzin, 8, 10, od poniedziałku do piątku, a może w sobotę, a może w niedzielę chcesz coś napisać. To zależy tylko i wyłącznie od Ciebie, biorąc pod uwagę, że tak jak mówiliśmy przed chwilą, Twoje wynagrodzenie będzie uzależnione w dużej mierze od tego, ile uda się sprzedać, więc jeśli jesteś super zorganizowany i możesz wykonać pracę w krótkim czasie, dla nas to będzie super. I jeśli potrzebujesz więcej czasu, też jest ok. To wszystko zależy od Ciebie. Jesteśmy osobami dorosłymi, więc rozumiemy, że każdy ma swoje potrzeby, każdy potrzebuje mieć jakiś dzień wolny, coś załatwić. Dla nas to nie jest naprawdę istotne, żeby siedzieć od godziny do godziny, więc godziny pracy, dni pracy są dla nas elastyczne.
No i ostatnią rzeczą, którą możemy Wam zaoferować, jest również możliwość częściowej pracy zdalnej. Ale to również będzie zależało od Waszych preferencji, ponieważ jeżeli będziecie woleli pracować cały czas tylko w siedzibie firmy, nie ma najmniejszego problemu. Natomiast jeśli z Waszych prywatnych powodów będziecie woleli pracować z domu, to też jest ok. Z tym, że tutaj od razu zaznaczamy, ta praca zdalna nie może być w 100%. Co najmniej raz na kilka dni musiałbyś się, czy musiałabyś się pojawiać w siedzibie firmy. Dlatego właśnie, tak jak wspominaliśmy już, współpracę możemy podjąć jedynie z osobami, które mieszkają względnie niedaleko w Krakowie lub też w samym Krakowie.
I jest to oczywiście również bardzo istotne ze względu na to, że jeśli nie masz jeszcze doświadczenia w sprzedaży w produktach związanych z drewnem, to, że będziesz się u nas pojawiała w biurze, u nas w pracy, jest dla nas bardzo istotne i dla Ciebie też, bo właśnie w tym okresie zdobędziesz najwięcej doświadczenia. Jak już ogarniesz temat, będziesz wiedział, wiedziała, jak to sprzedawać, co to w ogóle jest to drewno, wszystkie niuanse poznasz, to będzie oczywiście możliwość pracy zdalnej.
Tak, tutaj nie wspominaliśmy jeszcze o tym, że jeżeli będzie taka potrzeba, to możemy zaoferować dostęp do samochodu służbowego, także tak.
Oczywiście, no to tak jak mówiliśmy na początku, że praca handlowca wiąże się często z jazdą, prawda, bo trzeba pojechać do klienta, trzeba coś zaoferować, trzeba pokazać, więc jeśli nie masz samochodu, dla nas to nie jest problem, oczywiście to jest po naszej stronie, żeby to zorganizować.
Tak. Jaka jest preferowana forma zatrudnienia?
Preferowana forma zatrudnienia. Oczywiście dla nas najbardziej komfortowe byłoby B2B, czyli ty masz swój biznes, my mamy swój biznes i rozliczamy się na podstawie faktury. Ale jeśli chcesz być zatrudniony u nas w spółce, nie ma żadnego problemu. To jest kwestia wszystko do gadania.
Tak, dodam jeszcze tutaj, nie mam tego w naszym konspekcie, natomiast teraz przyszło mi do głowy, żeby zwrócić Waszą uwagę, że jesteśmy jak najbardziej otwarci na osoby, które już gdzieś pracują. To znaczy, jeżeli właśnie prowadzisz swój biznes, czy na część etatu jesteś zatrudniony w jakiejś firmie, ale uważasz, że będziesz w stanie pogodzić pracę u nas właśnie ze swoimi dodatkowymi obowiązkami, to jak najbardziej będziemy chętni do tego, żeby podjąć współpracę, ponieważ naszym zdaniem właśnie taka wielozadaniowość nie jest czymś negatywnym, a wręcz przeciwnie, poszerza nasze wspólne horyzonty i myślę, że wszyscy tylko będziemy mogli na tym zyskać.
Tak. Mam nadzieję, że większość udało nam się wyjaśnić, kogo tak naprawdę szukamy. I teraz oczekujemy ruchu z Waszej strony, jeśli może się okazać, że Ty nie jesteś tą osobą, ale na przykład ktoś z Twojej rodziny, jakiś znajomy szuka ciekawej pracy, niech się do nas zgłosi, niech pisze zgłoszenie na nasz mail, ale nie jak zawsze kverko małpa kverko, tylko założyliśmy specjalny mail na tą okazję rekrutacja@kverko.pl i właśnie tam piszcie swoje zgłoszenia.
Tak.
Dodatkowo ten mail jeszcze raz napiszemy w opisie. Napiszcie kilka słów o sobie, koniecznie zostawcie jakiś swój kontakt telefoniczny, tak żebyśmy mieli łatwość oddzwonienia do Ciebie. A na tą chwilę bardzo Wam dziękujemy i cóż, z niecierpliwością czekamy na Wasze zgłoszenia. Bardzo Wam dziękuję, trzymajcie się, cześć!
Cześć.